Teraz pokażę Wam, jak zrobić pyszny chlebek dyniowy. Nie zjecie już w życiu innego. Potrzebna będzie mąka, drożdże, dynia, trochę wody, soli, oleju. A teraz zobaczcie, jak to się robi. Żeby się nie pociąć nożem, należy położyć sobie ją bardzo stabilnie na desce i od siebie nożem skrawać jej skórkę. Widzicie, pod tą pomarańczową skórą jest kolejna pomarańczowa warstwa, ale pod tą pomarańczową warstwą jest kolejna warstwa bardziej żółta i do niej dążymy. Tej dyni nie potrzebujecie za dużo, więc nie musicie obierać całej. Obierzcie połówkę albo 1/4 dyni. Potrzebujemy jej tylko 200 gram. Trzeba się jeszcze pozbyć tych włosków, które otaczały pestki. Kolejne niebezpieczeństwo. Musicie zatrzeć sobie tą dynię na drobnych oczkach na tarce. Ponieważ ona jest surowa, będzie się piekła w mące z drożdżami, z wodą, w cieście, więc musi być dość drobna. Poza tym nie chcemy w tym chlebku wielkich kawałów dyni, tylko delikatne, malutkie niteczki, takie jak te. Później sobie je zobaczycie, jak chleb się upiecze, będzie wyglądał jak mały tygrys. Na ten chlebek wrzucę pół kilo mąki, saszetkę drożdży, 10 gram soli, 400 ml wody. I to wszystko teraz trzeba wymieszać na takie gęste ciasto. Ja jeszcze mieszam w ten sposób łyżką, bo zagarniam, aż się zmęczyłem troszeczkę, bo to jest dość ciężka robota. Zagarniam powietrze do środka, żeby napowietrzyć tą mąkę, to ciasto, żeby ono łatwiej rosło. Po co siłownia? Miska naciska na mięśnie brzucha, więc pracują. Moja ręka od napowietrzania ciasta jest całkiem sporo umięśniona, ale dobra. Tyle o sporcie. Nakładamy ciasto do foremki i będzie rosło przez 2 godziny. Ułatwię sobie sprawę i nałożę ciasto wprost na papier do pieczenia. Później razem z tym papierem włożę je do foremki. Zupełnie jak w piaskownicy. Ok, zobaczcie. Ciasto w foremce. Teraz za pomocą nie wcale palca wskazującego, ale łyżki lekko je rozprowadzę w formie.
Niech sobie rośnie. Zapominamy o nim na 2 godziny. Sporo wody w rzece upłynęło. Chleb już jest gotowy do pieczenia. Zaraz go wrzucam do piekarnika i będę piekł 35 minut w 180 stopniach. Wyciągnąłem z pieca piękny chleb dyniowy. Pachnie przecudnie. To bardzo proste. Mąka, woda, drożdże, dynia, piekarnik, a potem sama przyjemność.